dwudziestego pierwszego listopada tysiąc sześćset siedemdziesiątego piątego roku umiera ostatni Piast, Jerzy Wilhelm, książę legnicki, brzeski i wołowski. Jego matka, księżna Ludwika, świadoma politycznych konsekwencji śmierci syna oraz historycznego znaczenia rodu pierwszych królów Polski, postanowiła wznieść rodzinne mauzoleum, pomnik całej dynastii Piastów. Legnickie mauzoleum to wielka barokowa opowieść o rodzinie ostatnich Piastów oraz o dynastii pierwszych królów Polski. Cztery naturalnej wielkości alabastrowe posągi, dzieło wybitnego wiedeńskiego artysty Macieja Rauchmüllera, wyobrażają członków rodziny Jerzego Wilhelma, wiodących swą ostatnią rozmowę.
Biada mnie samej.
Nieświadoma losu syna. Podążam sam.
Gdzież nasza nadzieja?
Alabastrowe rzeźby pierwszych Piastów dopełniają dwa cykle malowideł. Freski w bocznych polach kopuły ukazują pierwszych piastowskich władców Polski, legendarnego Piasta Kołodzieja, jego syna Siemowita, Mieszka pierwszego, wprowadzającego chrześcijaństwo w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, koronację Bolesława Chrobrego w Gnieźnie, Bolesława Chrobrego wykupującego ciała świętego Wojciecha, rządy Kazimierza Odnowiciela, zwycięstwo Bolesława Śmiałego nad wojskami czeskimi i węgierskimi oraz zwycięstwo Bolesława Krzywoustego nad wojskami niemieckimi cesarza Henryka piątego w tysiąc sto dziewiątym roku. Drugi cykl malowideł, umieszczony na ścianach nad arkadami, opowiada o historii śląskiej linii Piastów i przedstawia Bolesława Kędzierzawego z Władysławem Wygnańcem, Bolesława Wysokiego, Henryka Brodatego oraz świętej Jadwigę. Ich syna Henryka Pobożnego w bitwie pod Legnicą w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku, Henryka czwartego, Jerzego drugiego oraz księcia Jerzego Wilhelma składającego w Wiedniu hołd cesarzowi Leopoldowi pierwszemu. W centralnym polu kopuły znajduje się fresk ukazujący Heliosa, boga słońca, zatrzymującego rydwan przed gwiazdozbiorem Raka. Sens alegorii objaśnia łacińska inskrypcja, którą można uznać za motto całego programu ideowego mauzoleum. Domy królewskie upadają, gwiazdy w pył się obracają. Dziwisz się, że nawet biegowi słońca kres naznaczono?